Witamy Mirkę z Gdańska. Będziemy mówić o psychiatrii nie tylko. Co sądzisz na temat psychiatrii, Mirko?
No niestety sądzę bardzo, że coraz gorzej i sądzę, że ta gałęź medycyny jest bardzo niedorozwinięta i coraz jest gorzej w tej psychiatrii, przynajmniej w Polsce.
Mhm.
Mam niestety już wieloletnie doświadczenia. dziesięć pobytów w szpitalu psychiatrycznym za sobą. Dziesiąty był z powodu próby samobójczej. I powiedziałam, już umowę robiłam z ludźmi, którzy tam byli w tym szpitalu, którzy zwykle cierpieli po prostu na głęboką depresję. No i ich tam pozwolono im odstawiać leki powoli. Mi jest nie tak moj, moja doktor Gorczyca, Agnieszka z Gdańska, z, kierownik przychodni, niestety nie, nie pozwoliła odstawić leków, które mi szkodziły. I w porę po prostu nie, nie skonsultowałam. Ja dwa tygodnie czekałam, aż ktoś mi wyznaczył termin. No i w, to, w ciągu tych dwóch tygodni przytyłam piętnaście kilo. A teraz dodatkowo dziesięć, bo też nie wiedziałam, co robić, bo nie miałam na telefon, nie mogłam się skontaktować. No i tam różne takie inne rzeczy, przeszkody.
A co sądzisz o zatrzymaniu Daniela Kublika przez psychiatrię?
Więc teraz na razie jeszcze się nie zapoznałam z tym tematem, ale nadrobię zaległości i wtedy powiem następnym razem.
Aha, dobra.
Mhm.
No, bardzo dużo ludzi było przez psychiatrę prześladowane. Daniel Kublik, inni.
Mhm. No ja to mam, ja mam z własnego podwórka, tak tutaj lokalnie jestem z Wzgórza Mickiewicza, Gdańsk, to może z Gdańska ludzie kojarzą, bo to okolice Chełmu, cmentarza Łostowickiego.
Trzeba nagłaśniać.
Kluczowe jest to, że blisko, blisko cmentarza, znowu, tak jak Srebrzysko jest też blisko cmentarza i bardzo symboliczne. Tutaj planowali na Łostowickiego otworzyć, żeby transport był bliski, ponieważ to często się właśnie tym kończy,
Mhm.
że najpierw jest psychiatryk, potem kolega Filip Smyczyński szóstego w Trzech Króli wyszedł ze szpitala na Srebrzysku w Gdańsku, dziesiątego skoczył z okna czwartego piętra, brał lek On, z tego co pamiętam.
To tak jak Kasia Stróżyk wyskoczyła, wyskoczyła e, przez ten, przez pociąg.
Aha, no właśnie i to była taka sytuacja, że z czwartego piętra skoczył, można było jej zapobiec. No, gdyby się rodzina skontaktowała w porę z Mirką wcześniej, bo on się skontaktował, wrócił tam, z, był z bez, bezdomnym w Londynie. Rodzina też miała mój numer, jakby co. Ja się kontaktowałam w sprawie, gdzie jest Filip, jak jeszcze w szpitalu byłam chyba na piątym pobycie. No, nie wiemy, gdzie jest Filip. A potem Filip sam się zgłosił już po wielu miesiącach. Już dawno było wiadomo, że jest, ale rodzina jakoś no nie, nie uznawała mnie za osobę ważną w jego życiu, chociaż byłam i może nadal jestem, bo czuję, że on wspiera mnie z, z nieba. No i taka sytuacja była, że po prostu on się sam skontaktował, napisał tam na Facebooku, założył nowego Facebooka i tam był numer telefonu przypięty. I ja na ten numer próbowałam dzwonić, tam nikt nie odbierał. No a potem już było za późno. A w czasie, kiedy jedyna rozmowa taka słowna była przez Messenger, no to, to on powiedział, że nie chce się spotkać na razie. Znaczy na razie. No ja miałam nadzieję, że on się skontaktuje, że ja później będę w lepszej formie, ale posłuchałam się, byłam na oddziale dziennym na Toruńskiej, z czego bardzo żałuję, bo byłam właśnie z powodu, byłam załamana, że Filip gdzieś zginął, a jak już się pojawił, to doktor psychologii, nie ma doktoratu, ja tak sobie żartuję, ta pani, nie pamiętam nazwiska, może lepiej nie mówić, bo i tak ma pewnie ciężko, bo nikt do niej nie przychodzi, jest normalny, tylko z N F Z-u właśnie z wyznaczenia pacjenci, no i, i ona tutaj bardzo namąciła, ponieważ poradziła, że mam się zająć sobą, że on ma problemy, ja też mam problemy, i, a to był po prostu przełom, że ja się poczułam dużo lepiej, wszyscy to widzieli i wszyscy powiedzieli jak jeden mąż i pacjenci, i że ja przestałam brać leki. A to nie była prawda. To była po prostu była radość z powrotu Filipa. No i tak wyszło jak wyszło, bo po prostu no szesnastego, nie, chyba trzynastego stycznia dostałam dwa tysiące dwudziestego roku telefon, że, że Filip nie żyje, ale nie od rodziny, tylko od znajomej, która, której znajomy mój, zamiast mi skontaktować, no to przez osoby trzecie dowiedziałam się,
Mhm.
że już Filipa nie będzie. No tutaj transport dotarł właśnie do domu, ale to kontynuujemy, bo jestem w bezpiecznym środowisku.
Bardzo dobry taksówkarz z pasji mnie wiezie, Mateusz.
Mhm.
I, I właśnie on będzie wracał do zawodu, też jest ofiarą psychiatrii. I będziemy walczyć o to, żeby nie brać leków, summa summarum na pewno nie całe życie, może sporadycznie ziołowe przede wszystkim przechodzić na zioła.
Mhm.
I bardzo wielkim, wielką szkodą dla natury jest to, że antydepresanty wykluczają branie tego picie dziurawca, który jest antydepresyjny, i picie detoksykującego soku z grejpfruta. Psychotropy jak się bierze, te rzeczy są wykluczone, a one leczą człowieka. I jelita leczą, i jelita to jest drugi mózg. No, Mateusz. Mateusz bardzo dobry człowiek i mi pomaga. I my pomożemy Mateuszowi, żeby wrócił do życia i do pracy. No, a ja już tutaj jestem w domku i powoli się rozpakowuję. No, zaraz. Za chwilę tutaj, no, pytanie możesz kolejne zadać, jak chcesz. Bo już
Mm, a ty ile byłaś razy w psychiatryku?
dziesięć.
Aha.
I każdy pobyt trwał od miesiąca, od dwóch tygodni, kiedy byłam na własne żądanie wypisania. Od, dwa razy na własne żądanie po dwóch tygodniach wyszłam. Bez uszczerbku większego, a wtedy, kiedy się zgodziłam do końca być, bo mi nie pozwolili, nie pozwolili mi wyjść dłużej, wcześniej niż półtora miesiąca do dwóch miesięcy, a przy ostatnim pobycie miałam wielką traumę, ponieważ przy przyjęciu pani, myślałam, że to jest kierowniczka, to była jakaś młoda siksa, obiecała mi, że nie więcej niż trzy tygodnie pobędę. I ja po tych trzech tygodniach miałam odliczone w głowie już, że trzy tygodnie muszę wychodzić i przestałam spać później. No i, i przestałam spać. I jak przestałam spać, wtedy uzależniłam się od hydroksyzyny i do domu mi wypuścili z ketrelem, którego nie znałam nawet. I tam było strasznie, się czułam po tym ketrelu. To szczegółów nie będę podawać, no bo to jest przykre bardzo, co, co się działo, może to kiedyś się ujawnia, o co chodzi. Ale ketrel jest bardzo złym lekiem i człowiek się od niego pewnie uzależniłby, ale ja się czułam depresyjnie za bardzo, żeby go brać, kontynuować. I trafiłam drugi raz do szpitala po dwóch tygodniach niespania. No i tam były duże komplikacje, będę musiała się jeszcze zapoznać z dokumentacją dokładnie, żeby to sobie przypomnieć. Ale wracając teraz do ostatniej próby samobójczej, no to niestety to było tak, że byłam w bardzo kiepskiej sytuacji finansowej. No wiesz co, u nas w Polsce to zamykają za myśli. Nie można myśleć. Najlepiej powiedzieć, że w ogóle się nie myśli o niczym.
A.
No.
Myślenie jest ogólnie w Polsce bardzo karane. Jak ktoś myśli samodzielnie, wyraża te nietypowe opinie, które coraz bardziej krzyczą, że trzeba je jednak uznać za, za prawdziwe, bo ludzie cierpią, zabijają się nie z własnej winy. Bo żyć na tych lekach to człowiek po prostu się tak czuje, że woli się unicestwić niż być skazanym do końca życia. Mam rękę różnym ludziom, którzy, do których mam zaufanie, mam do nich kontakty, nawet mogę się umówić w każdej chwili na spacer, bo są normalni ludzie, tylko wrażliwi. I tak jak podyktowałam kilku osobom, które tam to były rozgarnięte, bardzo inteligentne, aż za bardzo dla tych ludzi tam z policji, czy nie wiem skąd, kto, kto jakiś zamykał. No i, i po prostu taki, taka myśl mnie naszła wtedy, że ci ludzie, którzy są zamykani w psychiatrykach, to właśnie są normalni, bo są logicznie myślący, wrażliwi i nie mogą po prostu wytrzymać w tym chorym świecie debili.
Ale można stworzyć ośrodki psychore- psychoterapeutyczne.
No pewnie, to jest jedyne rozwiązanie. Jedyne, najlepszy jest oddział dzienny, jak już, jakikolwiek oddział.
To taki oddział psychoterapeutyczny można by zrobić.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tam po prostu chodzisz w dzień, w nocy sobie śpisz w własnym łóżeczku, blisko masz, na tramwaj masz zapewniony <coughs> od bezrobotnych, zasiłek od bezrobotnych na przykład się dostanie. Można kupić bilet na cały miesiąc. Działy dzienne są takie, że tam jest za dużo godzin po prostu. I człowiek tam siedzi, nudzi się, nawet nie może spojrzeć w komórkę, sprawdzić tego, co mówią w danym momencie. Ja miałam taki niestety nieprzyjemność z współpracy z oddziałem w Gdyni. Ja tam jeździłam, wydałam dwieście pięćdziesiąt złotych na bilet, cało, bo miałam nadzieję, że tam mi pomogą, że cały miesiąc będę tam jeździć. Ale Łukasz Kumer, który mnie zablokował po tym, jak też nie wiem, czy zadzwoniłam w nocy, czy szukałam pomocy, ale ja dla, za, nie, za jego poradę, która w ogóle on obiecał, że, że mnie wy, wy, wyrwie z tego, dwieście pięćdziesiąt złotych skasował. Bardzo nie polecam Łukasza Kumera. I on, no, też z wyglądu widać, że, że nie dba o zdrowie swoje. No i, i po prostu tam mnie wkręcił w tą Gdynię. Tam jeździłam przez dwa tygodnie. Powiedziałam mu, że klozapol, to na samym początku powiedziałam, że mi chodzi o to, żeby klozapol odstawić, bo mi szkodzi zwyczajnie, że to nie jest lek dla mnie. On powiedział, że, że tak, że, aha, że póki co, że daje mi jeszcze kolejny lek, żeby się nie ślinić w nocy, bo to był główny cel tego właśnie, że odstawić, ale oprócz tego, że się źle czuję, no to już zignorował, ale mówi, no to w swoim czasie odstawimy. I ja po tych dwóch tygodniach, czy nawet już od samego początku chodząc na ten oddział, mówiłam mu, że klozapol nie jest dla mnie, proszę zmienić.
A on na mnie, do mnie, cytuję. No to już może się pani spakować na Srebrzysku, jak pani odstawi. No i zamiast mi odstawić, to on... No i faktycznie to się skończyło Srebrzyskiem, ponieważ